Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony oczywiście Ketrep i witam was w kolejnym odcinku Prison Simulator, symulator więzienia z dnia klawisza, można by powiedzieć. I na dzisiejszą dzień mamy sporo w sumie rzeczy do zrobienia. Sprawdź nagranie na kamerze, zdobądź te ciastka. No ciastka to tak trochę mi zajmą, szczerze mówiąc. I idź na spacerniak. Okej. O, patrzcie, coś tu jest w szafce. Mówię, sprawdzę, zabiorę sobie, kurde, co mi tu szkodzi? Wszystko na zielono? Zajebisty jest ten skill, kurwa. Strasznie pomaga. Dobra. Pójdźmy najpierw na ten spacerniak w takim razie. Zacznijmy ten dzień. O! Siemano! Te ciastka będzie mi najciężej zdobyć.
Deste la pata.
O, mam setkę, z tobą setkę, z tobą mam mało. O! Biorę te cztery, dawaj mi. Ja ci dam w takim razie jedną paczkę chipsów. No i hop.
Oken miar.
Fradis diretapa.
Kurde, to wy możecie mieć te ciastka na sprzedaż.
Labido bakati. Deste la pata.
Keren maro.
Kurwa, kupuję wszystko.
Fredindar.
Opłaca mi się. W sumie. Jeszcze brakuje mi trochę ciastek. Masz coś? Trzymaj to.
Abobi Fredin.
A ciebie chyba kupiłem, no nie? Ta, nie.
Keren maron.
99, tyle wystarczy. Ej, ej, ej. Co jest? Ale czemu? Co ty robisz? Uspokój się, kurwa! Kurwa, dwóch znokautowałem. Nie no. Spokój.
Tisto mitma.
Są handlowane, no nie?
Amin hiletu kiman. Kuem dika.
Kurwa, co to się kurwa? To tak się rozgląda. Co się tak rozglądasz? No, uspokój się! Co jest, kurwa? Henry! Kurwa. Tak się chcesz bić? No! Nie wiem, o chuj chodzi temu Henry'emu. Dziwny jest Henry. Chłopcy idzie normalnie. Wypierdalaj. Kurwa, jakiś dziwny jesteś.
Aukiro miron.
Co za kurwę?
Firaron.
Ej, a jestem ciekaw, czy mogę go ukarać. Nie, nie mogę. <laughs> Aby to było w sumie mega ciekawe.
Fradis diretapa. Labido bakati.
W chuj byłoby to ciekawe.
Dobra, bo nie patrzę, co oni robią, a
Asanapin hadi ha? Ayakesin haya ketomai.
przydałoby się. Tu widzę to, tu widzę to. Nie no, jak na razie nic nie robią. O, o, o! No już myślałem. Tak się rozejrzał dziwnie. Jakby nie wiem. Ale ten gwizdek mi nie działa. 50% szans, ale mi to nie działa. A w sumie... Dobra, tu nic się nie dzieje. Tam są nawet spokojni.
Hakatan man.
O kurde, mnie się było nagle. Jest godzina 16:40 dopiero. Ten odcinek oczywiście nagrywam na zapas. Dzisiaj jest mecz Argentyna, z kim oni to mieli grać? Holandia. Także napiszcie też w komentarzu, oczywiście to już będzie po. O nie, no to chciałem powiedzieć, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym meczu, ale to nie będzie miało w ogóle sensu, bo już będzie po. No, ale to możecie chociaż napisać, jak wam się podobał mecz. O, tak możemy się umówić. Tak, daj mi jakieś zlecenie dziś. Widzę najpierw tutaj.
Ayakesin haya ketomai.
Zajebiście. Pyk, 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 pyk. Widzę, że na warsztacie ktoś siedzi. Siemano.
Kawabi Freninar.
A to nie ten, ten. No jeszcze minuta, 30, kurde. No i spoko, że najpierw tą kondycję robiliśmy. Tak wam powiem. Spoko.
Movimento sostene tesanapo. Barasadam.
Musimy iść na tą kostnicę też zobaczyć. O kurwa, przepraszam. <laughs> Przepraszam. Do monitoringu. A dobra, ale najpierw pójdźmy do tej kostnicy może. Czekaj, kostnica. A, no daleko fez jest, ale... Dobra, pójdźmy na ten monitoring. Dawno na monitoringu już nie byłem, ja nie wiem, jak to tam działało. Dobra, jak to działało? Okej. Pod Q? Nie. Mapa koło reakcji jest E. Dobra.
Dobra, to jest chyba... Nie, nic się tu nie dzieje. Spacernia, gdzie niby? Car Dunker? Gdzie przy spacerniaku? O kurwa! Ulecz. Kurwa. Coś się tu odjebało. Dobra, to już jest ok. Nikolas to, dobra. Cele blok B. Tu jest ten blok B? To jest blok B? To? Ale to nie jest chyba blok B. A nie, jest cele blok B. Kurwa, tam jest debil. Upomnij. Weź go tam upomnij. No, spacerniak. Kurwa, tu go zaatakuj, jak już kurwa takie coś rzeczy robi. Spacerniak. A widzę już. O tak go. Patrz go. Patrz go, co kurwa robi. O, spoko. Spacerniak, znowu. Co? Co się tu dzieje? Co przy spacerniaku? Upomnij go, nie wiem. Cele blok B, dobra, niech tutaj pójdzie patrolem. Cele blok B. Okej, ten tam stoi, kurwa, chuj wie. Co niby tu się dzieje? Korytarze. Tu. No chyba cię popierdoliło cię, kurwa. No tak. Gdzie jest mój nowy bawiciel jebany? No pojebało go.
No bardzo dobrze. I co, nikt go nie weźmie? No. Ale muszę iść naprawić tą kamerę.
Akin Marten.
Dobra, pójdźmy w takim razie naprawić ją. Dobra, naprawmy ją. Napraw. Napraw, napraw. Napraw. No. Co prawda setkę musiałem. Udaj się do sali prysznicowej. Dobra, sprawdzimy może to nagranie pod sam koniec, tak mi się wydaje.
Kinga
Okej.
At the sene tukabadufe.
Podaruj. Podaruj.
Banti pati kongogo.
Podaruj. Podaruj.
Kudutintana mati satanobe.
Podaruj. Dobra, kurde.
Movimento susteni tesanapo.
5 pryszniców to sztos. Szczerze.
At the sene tukabadufe.
Jeszcze to radio gra. Hop. A może coś. Dawaj, dawaj. Nikt jeszcze nie przyszedł.
Eigen eiris na.
Kurwa. No kurwa, weź to mu.
Maimom yodga eskuka.
Uszkodzony? No chyba go boli jaja. Mam tu jakiś. Mam dwóch.
Oh, come on. Borelhin. Come on, mi friendinar.
Prysznic kurwa trzeci? To jest który?
Maron.
Co oni tu kurwa odjebali? Kurwa! Ktoś tu czeka?
Banti pati kongogo.
Czekają.
Ode Viroken.
Muszę jeszcze piąty prysznic naprawić.
Oken iar.
Idźmy go naprawić. Który to jest ten rozjebany? Kurwa. Jest, widzę to. Dobra, proszę wsiadać.
Demento mi dafu.
Wsiadać. Proszę.
Onde virenachen.
Chodź tu.
Idastu mitu.
Mamy dwa wolne.
Beste la pata.
Proszę cię bardzo.
Hingahan.
Siadaj, siadaj. Idę się od razu kąpać.
En Amandi.
Kamin horen.
Chodź. Dawaj, dawaj.
Kamin man.
Ty też chodź.
Ingugumasanatan. Akogunasanata.
Kurwa. A ty co? No kurwa, no Bartosz. No kurwa, no. Chłop idzie se z pilnikiem czy nożem, kurwa, ja już nie wiem. Z czym ty to idziesz? Bartosz. Jebany przechuj. Dobra, to już jest koniec, tak? To idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć, kurwa. Jebany przechuj, kurwa. Dobry jest wariat. Idźmy do kostnicy, zobaczmy, może coś się nagrało. Hop. Cyk, cyk. Dobra. Okej, zobaczmy. Mario Griffin. Mario, kurwa, Griffin. Gdzie jest mały? Gdzie jest nasz Mario Griffin?
Ty, może są jakieś fanty? Kurwa, czekaj. Patrzcie, są fanty. Biorę je. Dobra, zabezpieczę, będę miał setkę. Straż więzienną. O kurwa, nie mam. Dobra, teraz będę miał setkę. Ale skąd ci więźniowie biorą te też? Kurwa, ty nie mogę mieć na fulla. Kurwa, no setki nie mogę dobić. A, zobaczymy. No nie mogę setki dobić. Dobra, jebać tą setkę już. Wezmę sobie coś dla siebie. Ciekawe, jak mój ekwipunek w ogóle no wygląda, nawet w sumie nie wiem. Mi się wydaje, że kiedyś zrobię mi jakieś przeszukania, ale... W chwili obecnej mam w to wyjebane. Spróbujmy to zabezpieczyć. Znaczy jak to będzie blant, to biorę, ale jak nie, to... No, jak blant, to biorę. Dobra, Mario Griffin. Gdzie może być Mario kurde Griffin? Ty jesteś Mario? Nie. Tu na pewno ktoś jest taki. Matt Miller.
Asanabi Hadi.
Gdzie jest może ten Mario Griffin? Mario Griffin, ale ja nie wiem, gdzie jest ten Mario Griffin. Matt Miller. Może ty jesteś ten Mario Griffin? Nie.
Tugagatinihara.
Ty, to w ogóle jakieś zdjęcie jest. Jo, ziomany! Może ja tu jestem? Może to ja tam? Kurwa. Ty, nie wiedziałem, że to coś jest. Dobra, Matt Miller. Scott. Może od niego się spytam. Barry, nie. Co? Scott?
Akanchon mabatona tinsum.
Aha, Scott.
Kidutintana madusata.
Kurwa, gdzie jest Mario Griffin? Może na spacerniaku? Czekaj, czekaj, trzeba się dowiedzieć, że w sumie to by było. Henry Mokabe. No Mario na pewno moim zdaniem jest biały. Ma karnację europejską. Ci Afroamerykanie wątpię. Kurde, mało energii mam. Mario Griffin, gdzie jest Miguel? Może go nie ma na służbie? Kurde, nie wiem, gdzie jest ten Mario Griffin. Jeszcze go nie spotkałem ani razu. Może spotkałem, tylko tak jakoś... Chyba będę miał nocną zmianę, coś tak... Coś tak czuję, że mogę mieć... Frank. Tu coś? Frank. To jest tylko jeden? A jest tu jeszcze. Jason Derulo. Sam... Właśnie? Tu jest Mario, ale Nelson. Kurde, Nelson. Richard. Tu jest jeszcze.
Labido makati.
Miguel. O, jest Griffin.
Maimom yodga enskuntkanak.
Bez owijania bawełnę. Mam dowody, że przemyta narkotyki z transporcie w normie.
Banti patin kongogo. Eigene eirisna.
Chcesz mnie w coś... Nic na mnie nie masz. Mam nagrania z kostnicy.
Maimom yodga enskuntkanak.
Tam nie ma kamer, monitoringu. Sam podłożymy kamerę.
Ingahananu.
Skurwysyny, nic ode mnie się nie dowiesz.
Manars.
Chcę prawdy.
Banti patin kongogo. Ingahananu.
Tak, to ja chowam narkotyki do worku ze zwłokami skazania.
Maimom yodga enskuntkanak.
Jak to nie wiesz skąd?
Eigene eirisna.
Nasz naczelnik?
Banti patin kongogo. Maimom yodga enskuntkanak. Ingahananu. Banti patin kongogo.
Mam swoje powody.
Maimom yodga enskuntkanak. Eigene eirisna. Maimom yodga enskuntkanak.
Banti patin Kongo Kinga hano no.
Mam pewien pomysł. Szczerze, kurwa, nie wiem, jaki mam pomysł, ale <laughs> moja postać mówi, że ma pewien pomysł.
Maimo yodga eskuntkanak.
Nie wiem, musiałbym iść do pokoju. Marcin właśnie, bo mi pomógł.
Radis tiretapa.
Może on jakoś w sumie. Dawaj dupę, bo mam do pogadania z moim Marcinem.
Come on, be friendinar. Oh, come on. Voret hin. Geren maron. Come on, be friendinar.
<laughs>
Oh, come on. Voret hin.
Do komputera.
Ole viroken.
Oj! Przepraszam. Czekajcie. Dobra, już wszystko mamy wyjaśnione. Ile chcesz?
Come on, be friendinar.
O kurwa.
Oh, come on. Voret hin.
Dobra. Opłac.
Come on, be friendinar. Ole viroken.
Kurwa, 5 stówek!
On the hor.
Dobra, trzeba trochę tu posprzedawać. Trzeba trochę posprzedawać nasz
Guem
asortyment.
Geren maron.
Posprzedajemy tu troszeczkę. Dobra, Karol, mam sprawę.
Labido bakati.
Chcesz strzykawkę? Kurwa. Dwie? Muszę posprzedawać moje kurwa...
Jastumita perempolita fu.
Moje kurde dobroci. Szczerze. A tu jeszcze, a to nie wiem, czy z tą handlowałem.
Oh, come on. Ole viroken.
Dobra, mogę ci sprzedać to. Ale już nie masz nic. Mogę ci jeszcze blanta sprzedać. Kurwa, powiem tak. A ta, bo nie mają przecież swój hajs.
Akin hoken miar.
26. Dobra, na tyle wystarczy.
Oh, come on. On the hor.
Ty siedzisz. Kurwa, teraz tak. Poczekaj, aż Marcin sobie zdobędzie zestaw do hakowania. Dobra, ogólnie zajebiście. I można powiedzieć, no, że będzie ciężko. Kurwa, naczelnik. To już gruba ryba.
Banti patin Kongo.
Wszystko zrobione? Tak, na dzisiaj jest wszystko kit. Dobra.
Kurde. No ale już robi się ciekawiej. Nocna zmiana? Jeszcze chcę, żeby nagrać nocną zmianę. Dobra, nagram jeszcze szybko nocną zmianę. Tak, totalnie na szybkości. Oczywiście zaznaczymy. Dobra, nagram jeszcze tą nocną zmianę. Czemu by nie? Przeszukaj pokój. Ten dalej tu chodzi. Dobra. No bo w sumie i tak nocne zmiany są bardzo szybkie. Tak, zaraz dwa sobie walniemy. Ale kurde, że nasz naczelnik jest w to wplątany. Nie wiedziałem. Szczerze mówiąc. To nie mogę. Właśnie, coś chciałem, że za niedługo będzie ta nocna zmiana, bo kurde. 2, 3. Zajebiście, mam już to. Kurwa, co? Gdzie? No kurde, stołówce. Pali mi się. Ała! Zgaś to! Nie wiem, czasem jestem w szoku, jak to się pali. Dobra. Prysznice. Dobra, prysznicami też się zajmę.
Arturuken.
Aha, to ten. Chłop gada sam do siebie gada. No, też ciekawe prysznice. No i kurde, sztos. Szybko to poszło. Ale no, można powiedzieć. No i 2 minuty nocna zmiana. Sztos.
No.
I znowu hajsik dostałem. Kurde. Ciekawe. Bardzo mi się podoba ta gra. Dobra, a ja na dzisiaj będę kończył, także dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!